Startujemy! O kurwa, nie!
Chodź tu, gnoju.
Hej, Pepego ty.
No, gram z Pepegą.
Mariuszu Pepego. No, dokładnie, ja grałem z tobą. Tak, to się zgadza. Już?
Moment. Teraz już możesz.
No to startuję. A, nie mogę.
No tak, musi się ten załadować.
Startowałem. <clears throat> Ha, o ty kurde. Zostaw moją... Ała! Obrażenia mi zadaję, za chwilę mnie zabijesz. <laughs>
Bier złom, a nie. <laughs>
No i ty. Dobra, skaczemy! Power jumper!
No, najlepsze dla mnie zostało, widzę. Z, z grzewki.
No, mniej coś z życia przynajmniej. Nie daje się działkowi porobić. Zostaw mnie, kanalio.
<laughs>
Ale bo to zeżarło. A jeszcze został jeden złom.
No, to musimy poczekać. Dobrze.
No spam, spam, nic się nie stanie.
Tak, tak. Dobra, jeszcze nie startujemy, to nam coś zamówię nam latarce.
Dobra, wszystko poszło chyba.
Ty chyba Bartek masz latarkę, co nie?
Mam, mam.
Dobra, to sobie tylko kupię.
A... Halo, Sroko? Żyjesz tam?
Żyję. Czekam aż przyleci sklep przyleci.
A to nie jest na jakiejś mapie, jak startujemy?
Nie no, bo za tłuk kupić.
Idę ci ukraść.
<laughs> Ty gnoju, ty.
Gdzie to jest? Ha, moje!
No ty.
Nara!
O ty. Pepego, ty.
Startujemy! O kurwa, nie! Ała! Dobra, bo dobra, umrę.
Wielbym Bartka. Przepraszam, Bartek, musiałem. Bartek się zwróci. O, przyjął Bartka, no. Jak Bartek jesteś wart.
Pięć dolców.
I Sroko, po co ty w ogóle ten znak sprzedałeś? Mogę go zostawić.
No po co nam? No po co nam?
To dla obrony.
Można, można.
No, to po co go sprzedawałeś?
Report to the company building immediately to
Debilu ty.
<laughs> Żeby ci nie korciło.
sell your scrap metal and other goods. You have two days left to meet the profit quota.
I tak cię zabiję i tak, spokojnie.
Tak, tak.
Nie znasz dnia ani godziny.
You can use the terminal to route the
Wiem.
Kiedy będziesz martwy.
autopilot to the company building.
Dokładnie.
No i tak.
No, wbijaj, wbijaj tam ten, lokację, teraz ty.
O. Dobra, teraz ja się bawię, tak?
Tak, teraz ty się bawisz.
Dobra. Storage. Nie? Dobra. To tak. Shovel. Jeden. Aha.
<laughs>
Myślisz, że nie wiem, jak to się robi?
No, cieszę się, że wiesz.
Dobra, idę po swój towar, który kupiłem.
Okej, okej.
Tylko czemu nie mogę tego otworzyć? Tych drzwi.
Może jesteśmy, jesteśmy na orbicie, wiesz o tym.
I co z tego? Wielkie mico. <laughs> Dobra, gdzie teraz lecimy? A, wiesz co? Polecimy tutaj.
Okej. Z- zaufam.
<laughs> Frajer.
<laughs>
Aha. Aha? To poczekaj, stój, bo ten towar zamówiony powinien za chwilę przyjść.
Okej, okej.
Chyba.
Tak, zaraz przyleci.
Ja startuję, na razie.
Lecę! Lecę z tobą!
Nie ma. Nie da Lisroko. A kurę zdążył.
No przecież, no. Czyli zostały nam dwa dni. Super. <laughs> Świetnie.
Dobrze nam idzie. Dobra, to startuj. Gdzieś tu.
Teraz możesz mnie bić ile chcesz. <laughs>
Spokojnie, już niedługo.
A, to już więcej kupiłeś. <laughs>
<laughs> Jak mówiłem, nie znasz dnia ani godziny.
Nie martw się, potwory robią to za ciebie lepiej.
No w sumie to. Podoba mi się to, to bicie ludzi. Czuję się jak w... <laughs> Nieważne.
Jak w wojsku, rozumiem, rozumiem.
Jak w domu.
<laughs> W domu też się biją?
<laughs> Nie, ja ich biję. Znaczy co? Dobra, idziemy.
O.
Teraz to dwieście pięćdziesiąt musimy zabrać, tak?
No tak.
No to...
Mamy dwa dni, ale to nie jest problem jakby.
Jak dwa dni? Czemu nie mamy trzech?
No bo żeśmy polecieli drugi raz na tą firmę, do firmy żeśmy polecieli.
Ale się zrąbał Michał Mariusz.
Ty, ty, ty żeś zrąbał.
Michał Mariusz jest zrąbał. O kurde. Dać takiemu gagatkowi.
Myślałem, że... Wiesz, ja sądziłem, że wbiłeś lokację, ale nie wbiłeś. No, Bartek poszedł tą, tą stronę, okej. Będzie śmiesznie. O, vent.
Cześć.
Hello.
Co tam?
No nic, w sensie nic nie znalazłem.
To zachciało ci się srać, tak, taki przykład zrobiłeś?
Ta, tak, dokładnie, cisło mnie sranie.
No. Może co innego. No co, idziemy chyba razem, no bo tam nic nie ma po mojej stronie.
Wow, kluczyk, po co mnie to? <laughs>
Możemy otworzyć drzwi.
No można, można.
Nic nie ma. Ale trochę taka mapka słaba się trafiła.
To też nic. Ta...
Nic tu nie ma.
Prawie.
Jest, tutaj nic nie ma.
No!
O, coś jest. O! No dobra.
Ja chciałem latarkę, aha, okej.
To wiesz co, weź może ten większy, zamiast wezmę ten mniejszy, bo łopatkę mam w razie W, żeby się bronić.
No, dobra.
Ale ten mniejszy.
To, to, to no, to mógłbym odnieść, ale dobra. Chociaż... O, tu coś jest.
No dobra, mniejszy.
Tu, tu masz blachę.
Widzę, widzę, widzę.
Dobra.
No to co, chyba idziemy to oddać, nie? Na górę.
No pewnie.
Tylko teraz... <laughs> Pamiętasz drogę powrotną?
Czekaj, skręciłem w złym, w złym kierunku.
Chyba tutaj.
To jest pytanie, czy na górze, czy na dole.
Na górze mi się wydaje chyba. To musimy iść.
Ta, dobrze idziemy.
No chyba na górę.
Do, dobrze, dobrze idziemy.
A nie tą górę.
Ej, czekaj. <laughs>
Tamte schody chyba wcześniej.
Jo.
Tup, tup.
Tutaj. O, o, o kurde, grzechotnik.
Dobra, jak kucasz, to chodzisz ciszej.
Musimy iść prosto na niego.
No niestety.
Może przyjazny on jest.
Y, y, raczej nie. No chyba, że lubisz przyjaźń z głową.
Dobra, spadam stąd, nara. Idziemy dalej.
Okej. Jak coś tego bij.
Czyli co ja? Co?
Jak coś... Właśnie mamy łopatę, go nie biłeś? <laughs>
A po co? Hej, Kazno. O kurde, tam jest. Ty idź pierwszy, idź, idź. Ja cię będę bronił.
Ale ty masz, a ty masz łopatę. Ty idź pierwszy.
Ale wiesz, jest szansa, że ukatrupię ciebie i jego, nie? Nie piecze na innym ogniu.
Mhm.
Czemu jedziesz prosto na niego?
Skąd wiesz, idę na niego.
No, on właśnie tamten szedł. On tu jest, on tu jest, spadaj.
Oh my god!
Co on taki szybki? O kurde, zauważył. No i znowu. <laughs> Ślepy zaułek, koniec gry.
Czekaj, czekaj właśnie, to jest... Łatwo się tu zgubić.
Chyba koniec mapy mi się wydaje jest, nie? Nic nie ma więcej.
Nie, gdzieś... Musimy teraz dojść tam, gdzieśmy wcześniej przy... poszli.
Najgorsze jest to, że mi się latarka już wyczerpała. Że musisz prowadzić.
Na ja, na ja końcówkę latarki.
No to może, nie wiem, do statku.
Też jest jakaś myśl.
Ładować te baterie. To nami jest.
Dobra, jeszcze pójdziemy tutaj, jak nic nie będzie, to się wrócimy najwyżej. Tu, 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 tu.
Co to jest? O, to się coś świeci. A tu nic nie ma.
Bo coś świeci.
Aha. Włączył cały prąd. No nieźle.
E, nie ten przycisk. E, roz...
Eee, nie, ten normalnie. Nie. No, Bartek.
Co? Nic nie robię.
Mhm.
Bo to się coś otworzyło.
Eee, chyba korki. O. Coś dla Bartka widzę.
O, złom. Dobra, biorę.
Okej. No i nie ma latarki.
No to świetnie.
W ogóle... W ogóle... Mm.
Znowu to samo.
Wiesz co, wracamy.
No, właśnie taki mam... Właśnie cały czas to trzeba...
O, dobra.
Nie, coś to broń. Przynajmniej się będzie świeciło, no. Jedziesz.
Mniej więcej. Eee, śrubka.
No i teraz gdzie... Nie mogę tego wziąć, jestem na full.
Dobra, to...
Ten wielki złom.
No, takie dziwne wrażenie, że, że nie źle skręciłem, ale to szczegół.
Chyba źle idziemy, a wracamy tam, gdzie byliśmy. Mam wrażenie.
Dobra, idziemy dobrze, idziemy dobrze, bo widzę skrzynkę.
Okej.
No, pytanie, czy przyszliśmy... Nie, stąd przyszliśmy, okej. Dobra.
Kurde, jest ten stresik.
No tak, teraz bez latarki to jest stresik jest mocno. To jest tylko nie zabicie tego potworka małego. Będzie... Nie te przejście.
<laughs> Nie tutaj. <clears throat> To chyba słyszałem, jakby coś się poruszało.
O, inne wejście. Dobra.
Tylko ciekawe, czy fake, czy zwykłe.
Raczej zwykłe.
No dobra.
Oh shit.
No to...
Z zaraz dziewiąta.
No trzeba się spieszyć.
Trzeba też, trzeba się potem złom jeszcze wrócić.
A jeszcze teraz pytanie, do którego wejścia w ogóle tam pierwszy raz wchodziliśmy, z tym tam złom zostawiłem.
No tu, tu obok jest, tu obok jest wejście. Tu na, tu na lewo.
Dobra, no to git. No widzę, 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 widzę. Jak teraz skoczyć?
Kurczę, tylko nie wiem, czy my zdążymy wrócić po to.
Nie mogę skoczyć na górę.
Tu, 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 tu. Bartek, przeskoczyłeś?
Ła!
<laughs> Ała.
Złamałem sobie nogę. Ła, jak boli. Mm, mój piszczel.
Nie zdążymy się wrócić.
Możemy zaryzykować, no.
Nie, dziś nie zdążymy.
NASA może umrzeć najwyżej. To mało trochę tego towaru.
No.
czterdzieści jeden, nie? To jest warte wszystko.
Jak czterdzieści? sześćdziesiąt dwa.
U mnie czterdzieści jeden. O, sześćdziesiąt dwa, dobra.
Bo nie patrz.
Musiałem pod innym kątem chyba sprawdzić.
Dobra, lecimy dalej.
Mm, dwa dni na, mamy na to, nie?
To dzień został. A nie, dobra, trzy, dobra, dwa dni, no. Nie, no, nie ten, nie uciekł nam dzień. Myślałem, że uciekł, ale nie uciekł.
To dobrze.
To dobrze.
O, dobry pomysł. A słyszałem o tym, że można yy, podładować ten szpadel?
No tak, można.
Chcesz spróbować? Chyba nie.
Patrzcie, jak się wyżywa na słabszym.
Na ścianie tylko, nie na tobie.
<laughs> A, dobra, dobra.
Teraz na tobie.
To...
Ty w ogóle co to jest za numer telefonu?
Nie wiem. Jak, jak jesteś...
Ciekawe, się w ogóle zadzwonić pod ten numer i co się stanie?
Jak jesteś ciekawy, to, to zadzwoń.
A jest to w ogóle jakiś telefon czy coś takiego?
W, w sensie, jako przedmiot jest telefon, ale nie można go używać.
Aha. Dobra, no to lecimy dalej. Po kolejnej wielkiej przygodzie!
Jo.
Jej! I ku chwa, i ku, ten, ku wielkiej śmierci w męczarniach, przez, zadane przez potwory.
Ku chwa...
Jej!
Ku chwale Imperium.
Uwielbiam tą robotę.
Moja ulubiona.
Oj, tak, tak. Jak idziesz w prawo, dobra, to idę w lewo.
Tak, tak, tak.
O kurwa, uciekaj!
Co jest?
Siema.
Cześć.
Coś mnie zjadło, ale, ale mnie...
Aha, ślepy zaułek, rozumiem.
Ej, coś mam fajnego, co to jest?
Co masz?
Robota.
O.
Pana to.
Ty wiesz co? Odnieś go do, na statek. Na statek go.
Ej, fajny robocik.
Ale on be... No tak, fajny, tylko on yy, jakby... Tak, hałasuje i przyciąga potwory.
Hałasuje, wiem. Widzę. Ty jesteś po której stronie? Po mojej czy tam?
Tak, po twojej.
Dobra. No to idź tam tymi schodami, ja się tutaj będę zbierał.
Okej, okej.
Trzeba się jakoś rozdzielić. Jak mamy latarkę, to po co robimy razem?
Dobra. Mhm. Znowu ślepa uliczka. Mhm. Eee. Eee. Chodź tu, gnoju.
Dobrze poszło. Dobrze, doskonale ci poszło.
Zwykle pada po dwóch strzałach.